Wyciskanie sztangi na ławce płaskiej. Bazowe ćwiczenie rozwijające mięśnie klatki piersiowej. Wszystko, każdą jej część. Mięśniami pomocniczymi w tym ćwiczeniu mięsień naramienny przedni i mięsień trójgłowy ramienia. Kładziemy się, macie na ławeczce. Układamy się w ten sposób, aby sztanga była yy, mniej więcej na linii oczu. Chwytamy sobie w taki sposób, aby przy zejściu sztangą w dół tworzyć kąt dziewięćdziesiąt stopni, jeżeli chodzi o staw łokciowy. Co jest najważniejsze? Ściągamy sobie łopatki, delikatnie mięsień najszerszy grzbietu napięty, klatka wypięta do przodu. Zabieramy sobie sztangę do góry. Teraz mamy już to zapewnione, jest sztywno. Naturalna krzywizna kręgosłupa, czyli nie wypłaszczamy odcinka lędźwiowego, ale zachowujemy ją w naturalnej krzywiźnie kręgosłupa, natomiast brzuch stabilizuje nam cały ten fragment. Pośladki są spięte, pięty wciśnięte w podłogę, kolana minimalnie odrotowane są na zewnątrz. Powoduje to stabilną pozycję dla sztangi i dla całego ciała. Nabieramy powietrza u góry. Opuszczamy sztangę do linii sutków. Wychodzimy sobie sztangą do góry, oddajemy powietrze. Nabieramy powietrza. W przypadku, kiedy wyciskamy maksymalnie jedno, dwa powtórzenia, nabieramy powietrza u góry, oddajemy powietrze również po zakończonym boju. Stojak. Dziękuję.